Bezpieczna praca zdalna stała się nagłym wymogiem, z którym muszą zmierzyć się firmy. Pracując poza biurem, a coraz częściej także w domu, szczególnie jesteście narażeni na zagrożenia, które powodują ryzyko utraty lub wycieku danych firmowych, w tym także danych osobowych. A Twoja firma posiada przecież wiele cennych informacji, które mogą być celem kradzieży. Jak się przed tym uchronić? Jak zadbać o własne bezpieczeństwo? Może Twój pracownik dostał podejrzany e-mail z załącznikiem lub linkiem. Czy Twoi pracownicy wiedzą, jak odróżnić właściwe maile od kontrahenta od tych fałszywych, które mogą narazić Twoją firmę na utratę danych lub nawet pieniędzy? Podczas naszego szkolenia przedstawimy aktualne zagrożenia związane z pracą zdalną oraz omówimy skuteczne narzędzia zabezpieczające przed utratą danych. Zapraszamy Was do udziału w szkoleniu oraz do współpracy z Integrum.